Elo siemandero, Graczyński wjeżdża na rejon, witam serdecznie w odcinku, na kolejnym odcinku, na stronce naszej ulubionej, na samym wstępie, widzowie, nie będę przedstawiał kolegów, mniejsza z nimi, no wiecie jak jest, będę miał kosi na pieniążki, tutaj ważna sprawa, dla mnie ważna sprawa, dla was niekoniecznie, chociaż jak chcecie doładować, to 10% więcej przy doładowaniu z kodzikiem GRL, no i tam 2,50 na start, jeśli pierwszy raz ładujecie. Zachęcam do zabawy, jeśli jesteście chętni, no to proszę bardzo. Kodzik GRL, kodzik najlepszy, bo mój dziadziusiowi wspieracie, będzie na kulę, będzie na wózek inwalidzki, będzie na balkonik, będzie na wszystko, także na emeryturkę może się uzbiera. Chociaż kto wie i kto wie, czy koledzy dadzą mi pieniądze dzisiaj. Koledzy są różni, mieszani, jest tutaj, przyszedł taki do nas jeden DMG na przykład.
Elo.
Jest to klasycznie banda jołopków pozostała, czyli Rysiu, Andrzejek i Kornel.
Siema.
Koledzy nie dadzą dzisiaj pieniędzy, nie
Elo.
Koledzy dadzą, gracz już montuje takie bitwy, przed chwilą na batla, że dzisiaj też profesjonalnie się coś zmontować.
dadzą.
No i to, zaczniemy sobie nie z tego, swoją ulubioną skrzyneczką i dorzucimy nową ulubioną skrzyneczkę. Tak, myślę, że to będzie dobrze, prywatna, pyk, pyk, pyk. Pamiętajcie, potem mnie nie podsiadać, tak? Potem. I nie chodzi o ciastka nogi, że śmierdzą, he, he, he. Słuchajcie, tutaj, bo mam inaczej ustawioną kamerkę?
Trójeczka wjebana, na spokojnie.
Nie, tak samo ustawioną.
No, od tego trójaka się
Dobra, pakuję się.
Nie, czekajcie, tak miał być ustawiony, tak,
odpierdol teraz.
Pakujcie się.
tak chcieliście, nie? O, o!
Ja na nexta wchodzę, wbiję natural.
Kurde, przesunęło.
Jestem.
Pyk, to jest klasa.
400?
Jestem, myszko, wiesz?
Wow, ale dała ty! Ona wszystkim czterem dała.
Dała, dała. <clears throat> No i teraz też dała.
O.
<laughs> Teraz jednemu.
Źle to wróży. Ale tu ładnie wysrało Marvel, a nie będę spoiler, a Marvel Fedzika mi dało tam kogoś na skrzynku z tej skrzynki, także ile za ósemkę chyba był, także miło, miło, miło się grało.
6600.
Michałeczkowy? Tak, Michałeczkowy.
O, safari meszek, dobrze, dobrze.
A WP do mojej skrzynki by się nie odczepić. I Michałeczkowe.
Tak, a luksury moje, to teraz się proszę odczepić.
O.
Nie, Andrzejku, nie pyskuj.
Patrz, patrz, co się dzieje.
O,
To drogie, ale...
Ale klop.
spokojniak.
No weź rzuć tu coś, kurwa, skrzynkę.
Spokojniak.
O, o,
Ja wszystkim rękawoje, nie mi.
O.
O
o.
I z pierwszego na ostatnie, jednym kurwa batlem.
kurwa.
<laughs>
No to świetnie.
Dygas.
Moje i moje, no i
O, dobra.
Pies z Dygas.
dziękuję.
I Dygas mówił ci pieniędzy nie odda, czyli jednak nie
No mówi,
No dobra,
kłamał.
Dygas mówi i tyle.
dawaj, dawaj, nie, ale to znaczy Dygas zrobi, ja wam powiem zaraz widzowie.
Ale ty nie wiesz, że jak Dygas mówi, tak jest?
La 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 li, la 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 la.
Ja na 20.
<laughs> Ła, jak Dygas mówi.
Underdog to pewnie rzuci underdoga pies.
Tak zwany Dygas prawdomówny, tak?
Zapomniałem.
Dygas manipulator, a nie.
Tak, tak.
Manipuluje magią, kłamie, ściemnia. Tutaj on się wciągania. Siobni to zaraz żebyś... No.
Nie będę manipulował, bo mi sypie, wiesz? Mi sypie.
Pamiętajcie, żeby tu nie pociąć mnie, tak? Bo będą te poważne, poważne konsekwencje wyciągane.
Chodźcie, bo mi tu sypie, to możecie na podbitkę rzucić.
Ciasto wbijasz?
Wbijam, wbijam, zostaw.
Możecie siadać, dziewczyny, możecie siadać.
A jak Dygas mówi, to tak jest, nie?
To prawda.
No.
Ta, twój pan tak mówi, to tak jest. Mówi, że jesteś gejem, ale przypominam, że Dygas mówi cały czas, że najczęściej, że ty jesteś gejem. Skoro mówi, że
Bo się
No ale tak jest.
tak jest, to faktycznie nie jesteś.
zakochał.
I juza.
No bo jest, no.
Czwarte miejsce wolne, halo.
No natural wbijaj tam.
No a to? To już trzeba się
Szałas,
Ty.
wbić.
dawaj.
No dobra, to wbijam.
Za mało skrzynek, nie mogę w to wejść.
Znowu przesunęło, trzeba było poprawić.
Nie mogę.
Za nie, bo za mało skrzynek to on nie może, wiesz?
Odkleiło się, kurwa, baron, kurwa, baron.
<laughs> Baron skrzynkowy.
Baron. Gdzie w dupach się popie przewracało.
<laughs>
O, ale kurwa mi migło, ale mi migło, ale mi migło. O, jedno pole zabrakło.
Migło, migło, a to zaraz będzie. Za to.
No, jest, cokolwiek.
Dobrze, na podbitkę, na podbitkę.
No na podbitkę, wiadomo.
Bo DMG takie drobne nie gra, nie?
Dygas.
Wiadomo.
Plecie, ty to tam wiesz.
Ciastko też na podbitkę, ładnie, jeszcze natural taki krótko nożyk.
Dla pana naturala mogę dać, dla ciebie nie, ty kurwa.
Będzie na podbitka.
Parchata świnio. A co tam jest, Konrad?
No spokojnie.
Przechwal się.
Ja?
No.
Chleb.
Chleb? Z czym?
Chleb, chleb.
No. Szynką.
<laughs> Sam chleb.
Sam chleb. No jak kaczki, kurwa.
<laughs>
Natura po prostu teraz
Dobra.
I w
oszczędza.
No natural pochodzi po parkach zestawu kaczką chleb podpierdala, słyszałem, no.
ostatnim.
No nie będą...
Ej, ej!
No
O, też
O, co to kurwa?
kurwa!
odjebało w ostatnim.
Jebana kurwa!
Co tu wyszło?
<laughs>
Jebana kurwa bita!
Nie no, Dygas to jak zrobi bitwę, to
Nie krzycz tak, bo chlebem się
O, jak Dyga
jest.
udławisz.
zrobił.
Ty, ale kurwa zgolił fiut.
Ale kurwa, trzeba było tego underdoga pierdolnąć, no.
Ale mnie ten wsiór denerwuje, nie?
Ale naturala jeszcze podbitkę zgarnąłem, jak dość, a, nieważne.
Ja pierdolę.
No spójrz na pysk też zgadnie, spokojnie.
Farta mieliście, bo razem mieliście w faktoryniu.
To ciastko miał farta, bo ten gówno nóż mu wyleciał wcześniej.
No.
Ja. No nic widzowie, no. Co ja mogę powiedzieć, no. Czoło mi się świeci, wiecie jak jest. Chyba botoks trzeba zrobić na czoło, bo naprawdę wyglądam jak ciastko już i natural powoli.
Jebany Filemon, kurwa.
Nie no, akurat Michał, ty wyglądasz na 40, wiesz?
Filemon. Ja wyglądam najlepiej jak na swój wiek z was wszystkich, jak wy będziecie wyglądać.
No ale tylko ty jesteś w tym wieku, więc to
Mhm.
Ale mówię, no to będziecie w moim.
<laughs> Właśnie. Ja Michał w twoim wieku ten wygląda jak na 20, jakbym miał 20.
Ta, odmłodzi się. Teraz wygląda na 30, ale odmłodzi się.
No tak. No odmłodzę się.
O.
Ja teraz wyglądam na maksymalnie 21, a będę jeszcze młodszy.
Ty?
Ta, z tym brzuchem nie jeden 21-latek by się pochwalił, no.
Ty to akurat jak zwykły żul wyglądasz.
Jak on nie ma brzucha przecież.
No.
To zwykły ponton jest.
<laughs>
On nie ma brzucha. To jest pijacki brzuch po prostu, tyle.
To jest tylko leciutki ten.
Aha, to nie ma. O.
To jest leciutki Maciuś taki piwny, ale to nie jest jakiś gigabrzuch.
Pyk, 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 pyk.
Ciastko jakby przestał pić, od razu by schudł, wiadomo.
Ta, on formę był, od razu by przystojniejszy był. Łupież by mu zniknął. Kurwa, wszystkie same sobie atety, kurwa.
Wiadomo, ta.
Ja mówię wam, wszystko do mi napicia, ale on nadal pije. Ale jak on by przestał, no.
No ale pije, bo lubi.
Jakby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem, no.
Nie, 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 on pije, bo musi. Pije, bo
Jak to mówi
Ta, bo
musi.
Andrzej.
mu ta, odezwał się, ty, a ty ciągniesz lachę, bo musisz pedalek, no.
<laughs> Tak, tak.
Co jest?
Ej, proszę nie obrażać.
Co jest?
Dobra,
Ha!
Tu
do
Co jest?
Twitch partnerzy są.
pikania, przepraszam, przepraszam.
Ale toksyczny
No.
<laughs>
jest, toksyczny jest.
No to zwierzę to
Dzisiaj
Za mocno.
jest.
toksyczny.
Bo przegrał pieniądze znowu, kurwa. Co? A nie, bo to wygrał, zgolił mnie znowu. Rób tam natural coś takiego, no, fajnego, co?
Goli, goli. Ja zrobię szybciocha.
A nie, że robicie jakieś kasztany, gdzie tylko tracę pieniądze.
Goli
No właśnie nie,
Ja się pakuję
broda.
Dyga dobra zrobił.
do bitwy.
No dyga sta, no tak na farcie, no, ale kurwa tak, wiesz.
Ja robię za dwójeczkę i mam piździe.
Za 2 złote?
O.
A to nie wchodzę.
Tak. Dla goli brody, dla tego. Baba dziada, kurwa.
Baba dziada. Wszedłem, wszedłem.
Dla golibrody.
Fajnie jak skręcić w pięciu, bo wtedy nikt nie podsiada, wtedy trójeczka wolna, ti, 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 ti.
Ty nie wszedłeś, czy wszedłeś? Mi nie pokazał czymś.
Wszedłem, dwójka jest wolna.
Dygas już się tam pakował, no nie wiadomo.
No. To ty byś
No nie, bo nie
Za mało
zapakował, a ty byś w Dygasa zapakował, nie?
chciałem odświeżyć.
Ja pierdolę.
Że tak się...
O!
O,
Ja pierdolę w
Underdog to jest!
Ale to
To jest
pierwszej!
under pies, under pies.
underdog, to jest underdog.
Aha, o, dobrze, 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 Patryczku.
Spokojnie. Ja...
Natural manipulant, wiadomo, że musiał zakręcić.
dokładnie.
No, trzeba było pułapkę dla psa ten
A to nie wygra, bo to karma jest, to nie może być.
Nie da pies się zachapać, kurwa.
zrobić.
Nie da, nie da, no co ty, stary.
<laughs> Za to, co mi zrobiłeś.
A teraz powinno być dla sprawiedliwości, żeby Natural dostał tą kosę jeszcze.
No i co natural chciał, nie?
O, bardzo dla mnie, świetnie, świetnie.
Za to, co mi zrobiłeś w dzieciństwie, ciasto.
Pierdolony czarnoksiężnik, kurwa, z chuja, o.
Będzie coś chciał.
Ale gorsza, i tak kurwa w cenie Future State. Na Tuśka,
No nie
Daj to
na Tuśka,
żygaj tam, kurwa, nie
Graczolowi, daj to
na Tuśka,
żygaj.
Graczolowi, Graczol.
na Tuśka, na... I teraz ostatnia przesądzi to.
Wygrałeś chyba.
Nie wiem.
Nie.
Nie.
Elsa.
Kurwa!
<laughs>
Szmato!
Tak, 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 baba dziada, baba dziada. Tak jest, pan.
Uuu.
Dobra, zrób ostatnią.
Jednego dziadka o kulach, kurwa, okradają.
Możesz nawet za piątaka zrobić jak chcesz, nie? Mnie to tam lota.
To ty zrób, to ty zrób.
To wjeżdżam.
Dobra, to ja robię.
Zrób sobie.
To wjeżdża.
Nie, ten śmietnik z tym swoim pseudoszczęściem. Dobra, to zrobimy tak. Tak. I teraz tak. Tak.
Która wie, dlaczego wygrywamy?
No.
Bo najmłodsi wygrywają, wiesz?
Jesteście gejami.
W sumie ta, no masz rację.
Najmłodsi.
To jest prawda, to prawda.
Ty masz 21, ja mam 20.
A są 3% jeszcze na Dragon Lore.
Nie mam 23 już teraz, wiesz?
A, to ja 21, okej.
Ale co tam szamiesz, chamie?
Ja sałatkę jeszcze jem sobie.
Czekajcie, to zrobimy tak.
Jak zdrowo.
A ty, no w sumie tak, no ciastko jest bardziej fit niż graczol, nie? Nie oszukujmy się.
No tak.
Chłop sałateczki, tutaj to, ten, tego, nie?
Tak. No wiesz, wiadomo. Najwięcej kalorii w alkoholu spożywam, wiadomo.
Ty, chyba jest 20, nie? Jest 4, prywatna. Dobra, będzie duża, za piątala, nie?
No i dobrze.
Jest tu nakręcone.
Ale baba dziada musi być.
Progresywnie oczywiście. Ty, jaka baba dziada?
Dobra jest.
To jest
Ajajaj.
O, już, już, już,
baba dziada.
Jestem.
nie, już, już.
Co to jest baba dziada?
Skórz baba na dziada.
No bo kurwa, bo dziada, no.
<laughs>
Ale co taki ma to związek z bitwą?
No nie wiem, natural, ja mu powiedziałem to raz gdzieś i natural cały czas to powtarza teraz.
Nie, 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 nie.
Małpiogłowy!
Ty też to mówiłeś.
Małpiogłowy, uspokój się.
Mówiłeś, <laughs> ja pierdolę. Mówiłeś to cały czas przecież wczoraj, nie pierdol już.
Raz to powiedziałem, Dickheadzie.
Pięknie.
Kuś baba na dziada, no tyle.
<laughs>
<laughs>
O.
A, skuś baba na dziada, to miał baba dziada, tylko tyle zapamiętał jego mózg, no.
No tak, no tak, no.
Tak.
Znowu z Dygasem na remisie tej.
No wiadomo.
Już drugi raz.
No.
To chyba podskoczę, co?
Nie no, już DMG tam dolatuje, DMG tam dolatuje, kurwa.
Aha. DFK są też przyjemne, uważam.
O, kill confirmed.
W drugiej bitwie ja wygrywam, także easy.
Dygasa.
To DMG to zgadnie akurat.
Zamknij. Ty jak masz, jak wykraczysz, to wychodzi z banem tutaj. O moje.
Ale to wypowie, tak już mi po prostu przepowie, bo ja jestem przewidywacz, wiesz?
Nie. A, ty jesteś przewidywacz.
Ale ty przewidziałeś burgera na stacji we Francji, był chujowy,
<laughs>
Pomawiacz.
kurwa.
Steka
I on do
Taka.
przewidział, no.
2027 będzie tym żył, że przewidywał, bo raz przewidział, mówię wam.
Ale on gówno przewidział, przecież to było takie lizak to był.
Dobra, tu są same te wyższe procentowe, czyli 4% i Dragon jest 3% jak coś.
A i Dygas, pamiętasz, jak zamówiliśmy tego steka, a chłop nam przyniósł takie mięso, takie jak kurwa do burgera?
Zobaczymy.
No tak.
No tak, no tak, no jeszcze wyjął z folii fleciak jeszcze, nie?
Aj, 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 to łącza do rozgrywki tu. Znaczy...
Wyjął jeszcze pewnie nasrał do niego.
<laughs> Nie no, nie nasa, bo widzieliśmy to bez przesady,
<laughs>
Widzowie,
nie?
Nie, właśnie, wiesz co?
jak tego nie szarpniemy, to to będzie ostatnia bitwa, no. To, że liczę na lorkę chociaż. Kurwa, patrzcie, jedna pole.
To wtedy skuś baba na dziada, no.
Kuś, ty to byś skusił, ty.
<laughs> Skuś baba dziada.
Ale procent.
Odbyciak.
Patrz, patrz.
O.
No really?
Zagonimy od byciaka.
Nie.
To są najfy te ostatnie?
Dwa najfy.
Kurwa!
To mi lorkę musi zajebać.
Właśnie czemu one się tak dodały, ta z najfy?
O.
Coś tu? A, mnie były dwa, dobra, faktycznie.
Dobra, najfy na spokojnie.
Daj szybko talona.
O, ta sztyletto może narobić? Nie narobi.
No, no, no.
Co kurwa tutaj
I lora!
Co jak?
wypierdolony jebany?
Gutem jakimś.
Jebany gej.
Kurwa, weź!
Thank you very much.
Baba dziada!
Skuś baba dziada, no.
Baba dziada!
Dziękuję, dziękuję.
Pierdolony, no.
No nic, widzowie, to na tyle.
Good night, tak.
Trzeba mnie pocieszać znów. Trzeba mnie pocieszać. Tutaj ładnie. O, jeszcze czekajcie, tutaj mamy o. Tyle, no. O. Woohoo! Tutaj macie doładuj. Jeśli chcecie zagrać, zapraszam, gryly. Macie też 10% więcej przy doładowaniu. No i na dole macie link dla leniwych z reflinka. Od razu jak wejdziecie, to wam od razu wklepie jakby ten kod. Jeśli macie opcję ładowania. Dobra, nieważne. Jak co działa, wiecie. W jakie skrzynki polecam, wiecie. Jeśli macie ochotę, ze mną byli chłopaki.
Dzięki, na razie,
Na
Dzięki.
cześć.
razie.
Dzięki.
Chłopaki, ciastko się nie pożegnał, bo jest niebinarny, więc siemano, siemano, cześć.
Nie, no, no, no.